W dniu dzisiejszym zorganizowaliśmy po raz pierwszy właściwie konferencję, na którą zaprosiliśmy lekarzy rodzinnych w celu wymiany doświadczeń i poprawienia współpracy. Przez ten rok, od kiedy zmieniła się obsada naszego oddziału, wiele rzeczy nowych się pojawiło. Powróciła chirurgia naczyniowa. Uruchomiliśmy po wielu trudach procedurę chirurgii bariatrycznej. O tym szczegółowo powie mój zastępca doktor Michał Duszewski. Ja chciałbym tylko powiedzieć, że warto szukać, słuchać, dowiadywać się, bo to, co się działo na chirurgii w Koszalinie dziesięć lat temu, nie dzieje się teraz, tak? I, i dużo różnych takich rzeczy udało nam się wyprostować. Jeszcze wiele rzeczy mamy do naprawienia, ale cały czas nad tym pracujemy. Zespół jest mocny, jest ponad dwunastu doświadczonych chirurgów zaangażowanych w pracę. Operujemy na trzy sale operacyjne pełną parą codziennie. Dwóch chirurgów jest zawsze na dyżurze. Mamy problemy z przepełnieniem oddziału, mamy problemy z przepełnieniem S O R-u, oddziału wewnętrznego. Jest to duży szpital, który we wszystkich oddziałach ma codziennie ostry dyżur. Musicie Państwo sobie zdać z tego sprawę, że tak się nie dzieje w wielkich miastach. W Szczecinie jest wiele, wiele klinik. Chirurgie dzielą się ostrymi dyżurami, mają co, co trzy, cztery dni czasami ostry dyżur. My tego nie mamy. My mamy wiecznie napór y, ostrodyżurowy, a to jest największy wysiłek y, pracy, którą trzeba wykonać natychmiast. Y, I stąd biorą się czasami czasy oczekiwania, y, czasami jakieś niedociągnięcia. Y, Cały czas nad tym pracujemy z zarządem szpitala. Chcemy teraz poprawić profilaktykę, uniknąć niepotrzebnych skierowań takich które, pacjentów, którzy mogliby być załatwieni ambulatoryjnie, żeby pacjenci nie denerwowali się czekając na lekarza, tylko byli załatwieni w poradniach. W naszej poradni chirurgii onkologicznej pracuje w tej chwili trzech chirurgów z mojego oddziału. Na bieżąco załatwiamy pacjentów, nie ma tam kolejki. Jesteśmy łatwo dostępni. Sześciu moich ludzi pracuje dodatkowo w przyszpitalnej poradni chirurgicznej. Dwóch chirurgów, trzech chirurgów już właściwie naczyniowych konsultuje w poradni naczyniowej i jeszcze czasami czwarty chirurg naczyniowy, więc to się zmieniło i poprawiło, ale taki proces no, musi trwać. Nie chcę tutaj wchodzić w ten temat, chcę się skupić na tym, że żebyście, żeby wszyscy zrozumieli, że pracujemy nad tym, żeby poprawić jakość opieki zdrowotnej w Koszalinie, który od dawna no, ma wiele problemów z, z organizacją służby zdrowia, nie tylko z, Nie tylko z powodu jakichś tam nieprawidłowości z naszej strony, ale również z powodu specyfiki regionu. Ten szpital zaopatruje obszar ponad czterystu tysięcy y, mieszkańców w wielu specjalnościach kardiologii, chirurgii naczyniowej, chirurgii onkologicznej. To jest y, olbrzymia populacja i brakuje mu troszeczkę y, zaplecza socjalnego, lokalowego, y, więc stąd wynikają te trudności. Profilaktyka, uniknięcie wielu y, ostrych problemów y, jest o wiele prostsze y, niż leczenie potem już y, spraw niecierpiących zwłoki. Dlatego chcemy wyjść naprzeciw. Między innymi tutaj pierwszym etapem, który chcemy omówić, będzie leczenie bariatryczne, otyłość, leczenie otyłości. To jest olbrzymi problem, który się w Polsce już znacznie nasilił w ostatnich latach. To jest profilaktyka amputacji kończyn, stóp cukrzycowych, profilaktyka zawałów serca, profilaktyka udarów mózgu, choroby zwyrodnieniowej stawów i tak dalej.
Zostaliśmy tu całym zespołem ściągnięci przez doktora Ilkowa i nasze doświadczenie w nowoczesnej chirurgii od razu wdrożyliśmy do oddziału chirurgii ogólnej. Jednym z elementów tych naszych działań jest chirurgia bariatryczna, czyli chirurgia otyłości. Otyłość jest epidemią. W ciągu ostatnich trzydziestu lat ilość osób otyłych w Polsce potroiła się. Ostatni raport Narodowego Funduszu Zdrowia dowodzi, że jest ponad dwadzieścia procent osób otyłych w Polsce. W województwie zachodniopomorskim to jest prawie czterysta tysięcy osób, z czego duża część choruje na otyłość trzeciego stopnia, czyli otyłość, której, którą metodami zachowawczymi bardzo ciężko wyleczyć. My, lekarze, mówimy nie o otyłości, tylko o chorobie otyłościowej. To jest około dwieście patologii, które jest związane z otyłością. Najważniejsze to nadciśnienie, niewydolność krążenia, zwyrodnienia stawów, cukrzyca. Lekarze rodzinni, z którymi się dzisiaj spotkamy, na co dzień mają duże trudności z prowadzeniem, z leczeniem tych pacjentów i my chcemy im w nowoczesny sposób pomóc. Operacjami, które dają szansę na trwałe, na trwałe zrzucenie masy ciała, poprawienie ogólnej, ogólnego stanu zdrowia i zniesienie tych chorób towarzyszących. Często ci pacjenci po operacjach bariatrycznych odstawiają leki na nadciśnienie, na cukrzycę, wracają do pracy, do normalnego funkcjonowania. I z takim apelem dzisiaj do lekarzy rodzinnych o zacieśnienie współpracy w tym temacie, ale również w wielu innych. Będziemy też rozmawiali o chirurgii onkologicznej, o chirurgii ogólnej i, i poruszymy wiele tematów.
To tylko jedno, z mojej strony jedno pytanie, bo Państwo dzisiaj spotykacie się z lekarzami rodzinnymi, a planujecie też spotkanie czwartego października z mieszkańcami.
Tak, to będzie spotkanie dla pacjentów, w trakcie którego będziemy omawiali ten sposób leczenia, który prowadzimy. To nie jest sama chirurgia, to jest koordynowane leczenie otyłości. W swoim zespole mamy panie dietetyczki, mamy psychologa. Przygotowujemy chorych do operacji przez co najmniej trzy do sześciu miesięcy, tak żeby ten chory bezpiecznie mógł przejść zabieg operacyjny i żeby mógł odnieść jak największy efekt tej operacji. Zapraszamy wszystkich mieszkańców regionu koszalińskiego, którzy mają problem z chorobą otyłościową, na spotkanie czwartego października o godzinie dziesiątej w hotelu Gromada. Jest to spotkanie finansowane przez Urząd Marszałkowski w ramach profilaktyki zdrowia. Chcemy, żeby społeczeństwo koszalińskie tego regionu naszego, którym, nad którym, zdro, którego zdrowiem się, że tak powiem, zajmujemy, żeby uzyskało poprawę zdrowia po, po tym naszym wyniku tego naszego działania. Najważniejsze, żeby pacjent rzeczywiście trafił do nas i to jest albo skierowanie od lekarza rodzinnego, albo pacjenci dowiadując się od znajomych, którzy już przeszli takie leczenie i uzyskali dobry efekt, kierują się do nas bezpośrednio. Wystarczy skierowanie do poradni chirurgii ogólnej. Chirurg, który przyjmuje w tej poradni, chirurg bariatryczny, ocenia stan zdrowia pacjenta, ocenia, czy pacjent kwalifikuje się do takiego leczenia. Jeśli tak, to zaczyna się cała ścieżka przygotowania. Szereg badań laboratoryjnych, obrazowych, endoskopowych, konsultacje z paniami dietetyczkami, z panią psycholog, które przygotowują pacjenta do operacji przez kilka miesięcy. Kiedy pacjent jest już w optymalnym stanie, wtedy możemy go zoperować, a po operacji nie tracimy go z oka, nadzorujemy jeszcze ten okres rekonwalescencji, e, sprawdzamy, jaki jest efekt leczenia i w razie e, potrzeby pomagamy mu w poprawieniu tego efektu. U większości pacjentów efekty są fantastyczne i długo, długotrwałe, natomiast rzeczywiście wymagają dużego wysiłku od strony pacjenta. Dlatego to ta część psychologiczna, dietetyczna, te konsultacje, ta wiedza u pacjenta, który często potrzebuje zmiany nawyków żywieniowych, zmianę podejścia w ogóle do funkcjonowania, jest kluczowa w uzyskaniu tego długotrwałego efektu. W oddziale wykonaliśmy od roku, od zeszłego roku prawie pięćdziesiąt operacji, natomiast możliwości mamy dużo większe. Tym zespołem, którym operujemy od roku w Koszalinie, wykonywaliśmy około dwieście operacji rocznie w poprzednim miejscu pracy i myślę, że takie możliwości mamy, żeby, żeby od dwustu do trzystu operacji rocznie wykonywać.
Ta liczba operacji wynika z tego, że straciliśmy wiele miesięcy na logistykę, na y, udowodnienie N F Z-owi, że zasługujemy na procedurę leczenia bariatrycznego, to jest wymogów y, wykształconej kadry, kadry certyfikowanej, y, spełnienia wymogów szpitalnych i nie mogliśmy tego zacząć z marszu. Y, więc pierwszych, y, po reaktywacji oddziału pierwsze trzy miesiące to była praca w trybie kryzysowym. Potem jak przyszedł nowy zespół, to było organizowanie się i y, zadbanie o całą logistykę, żebyśmy spełnili te kryteria profesjonalnego ośrodka bariatrycznego, tak, ściągnięcie ludzi, psychologów, dietetyków, wykazanie N F Z-owi, uzyskanie zgody. Jak dostaliśmy tą procedurę, dopiero ruszyliśmy pełną parą z operacjami, tak? Czyli tak naprawdę trzeba powiedzieć, że zrobiliśmy te w pół roku te operacje, a pół roku straciliśmy na organizowanie tego. Ale no, pewne rzeczy wymagają czasu.
I dlatego ten pomysł spotkania z lekarzami rodzinnymi, pomysł spotkania z pacjentami, żeby ta informacja dotarła do społeczeństwa, że jest szansa na realną pomoc w tej ciężkiej chorobie otyłościowej.